Witajcie, kochani. Dzisiaj zacznę od naszego marszałka. Wszyscy słyszeli, co powiedział. Mam nadzieję, że pan Szymon zgłosił ten happening z odpowiednim wyprzedzeniem w ambasadzie rosyjskiej, bo jeśli nie zgłosił, to żeby nam się z tego nie zrobiło drugie Sarajewo. W każdym razie doradziłbym panu Szymonowi, żeby tak bezwzględnie nie wierzył w ten parasol bezpieczeństwa, który na nim rozpostarli kontrolerzy, bo się może przejechać jak Nawalny. I dzisiaj będzie o Nawalnym. <clears throat> Między innymi dwa scenariusze. Pierwszy, tak jak wcześniej mówiłem, sprzątnęło go M I sześć. Kim był i czym podpadł Brytyjczykom, że wysłali za nim zabójców? Nawalny był stosunkowo dobrym politykiem z rozległymi koneksjami, ale przede wszystkim był protegowanym prawicowych globalistów. Był finansowany pośrednio przez C I A. Pierwszy raz podpadł Brytyjczykom, czyli lewicowym globalistom, podczas wyborów do Dumy Moskiewskiej w, tysiąc, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie wystawiając swoją listę kandydatów na tak zwanej liście Nawalnego, uniemożliwił awans kandydatów lewicowo-liberalnej opozycji. Co innego, kochani, jest organizowanie antysystemowych wieców dla nastolatków pod pałkami policji, a co innego realne wpływanie na wyniki wyborów, gdzie ważą się losy grubych milionów dolarów. Druga rzecz, którą podpadł i tego już darować nie było można, to była założona przez niego fundacja antykorupcyjna, która wybiórczo ujawniała wielomilionowe przekręty systemowych liberałów powiązanych z Medwiedewem. Tego było już za dużo. Organizacja Nawalnego nie miała struktury sieciowej, miała jednego lidera, więc oczywistym jest, że wśród bankierów City i handlarzy pojawiła się pokusa wyeliminowania samego wierzchołka dobrze sprawdzonymi przez siebie metodami. Czyli otruć i obwinić za to Kreml. Pamiętamy próbę otrucia Skripala nowiczokiem w dwa tysiące osiemnastym roku, czy samobójstwo Bierezowskiego ostatnio, który się powiesił. Jak Lepper. Sytuacja wokół Nawalnego zrobiła się na tyle poważna, że C I A nie była w stanie dać mu gwarancji bezpieczeństwa podczas pobytu w Niemczech. Biden dogadał się z Putinem, że schowają Nawalnego w Rosji na jakiś czas. Nawalny, wiedząc, że zostanie aresztowany, wraca do Rosji, dostaje wyrok i jest przewieziony z dala od fotoreporterów na Jamał. Pytanie jest takie, czy M I sześć ma odpowiednio rozbudowaną agenturę, żeby przejść wszystkie zabezpieczenia? Żeby na to pytanie, na to pytanie odpowiedzieć, musimy cofnąć się o kilka lat.
W tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku z inicjatywy Wenecjanina Sebastiana Cabota, matematyka Johna Dee, syna kupca z Londynu i angielskiego generała Johna Dudleya powstaje Towarzystwo Kupców Poszukiwaczy w celu odkrywania nieznanych lądów i dotychczas nienawiedzanych drogą morską. Oprócz wymienionej trójki wśród założycieli było wielu przedstawicieli wysokiej angielskiej szlachty. Firma stała się pierwszą organizacją komercyjną, której statut został zatwierdzony przez parlament. Pierwotnym, pierwotnym zamysłem firmy było odnalezienie przejścia północno-wschodniego do Chin i przełamanie monopolu handlowego Hiszpanii i Portugalii. W tamtych latach w geografii Europy dominowały błędne wyobrażenia, według których z Europy do Chin można było przedostać się płynąc trasą przez rzekę Ob w Rosji. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku Towarzystwo Kupców Poszukiwaczy zostało przemianowane na Kampanię Moskiewską. Nowa firma otrzymała patent od królowej Anglii Marii Tudor. Pierwszym prezesem zostaje Sebastian Cabot. W tym samym czasie Iwan czwarty Groźny wydaje Kampanii Moskiewskiej przywileje handlowe, otwiera drogę na handel z Anglią. Kampania moskiewska otrzymała monopol na handel z Rosją i szczególne uprawnienia. Kampania mogła nabywać ziemię, mieć własne sądy, własne ustawodawstwo, mogli budować statki we wszystkich portach, mogli dokonywać podbojów miast i krain na otwartych terenach, aby zlikwidować handel prowadzony przez cudzoziemców, a nawet Brytyjczyków nie należących do kampanii. Z czasem zezwolono im na budowę fabryki powrozów, wydzielono miejsce na poszukiwania rudy żelaza. Żaden statek, nawet angielski, nie należący do kampanii, nie mógł wpłynąć do Peczary, Obu i jeszcze kilku innych dużych rzek. Żaden cudzoziemiec, nawet Anglik, nie należący do kampanii, nie mógł, nie mógł podróżować przez Rosję do Chin, Persji, Bachary czy Indii. Członkowie towarzystwa mieli prawo sami łapać takich podróżujących i konfiskować ich majątek. Monopol kampanii moskiewskiej trwał do tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, do reform Piotra Pierwszego, czyli sto pięćdziesiąt lat. sto pięćdziesiąt lat mieli monopol na trzy czwarte gospodarki rosyjskiej wtedy. Firma zaprzestała działalności w tysiąc osiemset ósmym roku. Ale to, że firma została rozwiązana, nie oznacza, że te setki rozbudowanych już wtedy rodzin, które miały realny wpływ na politykę, między innymi udział w zabójstwie sześciu carów, rewolucja październikowa i gospodarkę, gdzieś odeszło. Zostali. I dziś mają równie potężne wpływy jak kiedyś. Są jak nowotwór, który wrósł się w Rosję i jest już nieoperacyjny. I zawsze Myśląc o Rosji, rozmawiając o Rosji, trzeba mieć za uszami, że bardzo duży wpływ na politykę rosyjską ma City, Centrum Finansowe w Londynie. Podobnie jak na Chiny, Szanghaj i Hongkong, tak? Nie mówię już o Indiach. To jest potęga. Dziwnie się o tym w Polsce nie mówi. Kiedyś wam wyjaśnię dlaczego. Tą wersję potwierdził Trump pośrednio. Nagła śmierć Aleksieja Nawalnego sprawia, że jestem coraz bardziej świadomy tego, co dzieje się w naszym kraju. To powolny, stały rozkład oszukańczymi, radykalnie lewicowymi politykami. Radykalnie polic- lewicowymi politykami. On to powiedział. Lewicowymi politykami. Trockistami, czyli lewe skrzydło globalistów. Lewa gałąź finansowa. Od Kamali Harris do Centrum Finansowego w Londynie. Trump to powiedział. Radykalnie lewicowi politycy. Tylko trzeba umieć to przeczytać. Jeżeli ktoś nie umie tego przeczytać, to niech kisi kapustę. I druga wersja, kochani. Druga wersja jest dużo prostsza. Czy doszło do wymiany szpiegów? O wymianie Nawalnego mówiło się już od jakiegoś czasu. Miał być wymieniony na jakiegoś Rosjanina siedzącego w Niemczech. Tą wersję potwierdza również zachowanie żony Nawalnego, która przypadkiem oczywiście w chwili ogłoszenia wiadomości jego śmierci była na konferencji bezpieczeństwa w Monachium z gotowym już przemówieniem na temat złego Putina. Nie okazywała też żadnego smutku, jeśli widzieliście ten film z jej przemówieniem, no uśmieszek co jakiś czas. Podkreśliła, że konto Nawalnego jest cały czas aktualne, żeby wpłacać pieniądze, bo teraz ona przejmuje po mężu schedę. I tak dalej, i tak dalej. Więc może być taka opcja, że Biden wymienił po prostu Nawalnego, kogoś, jakiegoś Rosjanina Nawalnego, zamawiając jednocześnie jego śmierć medialną, tak? Pozwoliło mu to zdyscyplinować rozchodzących się w szwach polityków w Europie i przyćmić dobre wrażenie, jakie zrobił Putin podczas wywiadu z Clarksonem. Po prostu musicie być świadomi tego, że ten rozłam, który powstał pomiędzy Europą a Rosją, on musi zostać. To nie jest tak, że za chwilę będzie zawieszenie broni i wszyscy się pogodzą i znowu popłynie gaz do Niemiec. On już nie popłynie. Na razie przynajmniej. Dekadę, powiedzmy. Kolejny etap to jest odcięcie Europy od Chin. Europa musi spłonąć.
My też się przypieczemy przy tym ogniu. Więc macie, kochani, dwie wersje, w którą wierzycie, wasza sprawa. Obydwie są równie prawdopodobne. W każdym razie Putin jako Putin nie miał powodu, żeby, żeby pozbyć się Nawalnego. Bycie nacjonalistą to nie jest, to nie jest coś, za co się w Rosji zabija. Rosja to jest normalny kraj. Trzymajcie się. Hej.